Polscy komuniści zrzeszeni w Polskiej Partii Robotniczej mieli po drugiej wojnie światowej zorganizować wybory parlamentarne. Byli do tego zobligowani poprzez postanowienia jałtańskie. Wiedzieli jednak, że mają bardzo słabe poparcie społeczne i robili wszystko, aby te wybory odwlec w czasie. W zupełnie innej sytuacji był Stanisław Mikołajczyk, który wówczas pełnił funkcję wicepremiera tymczasowego rządu Jedności Narodowej, był także liderem opozycji i prezesem Polskiego Stronnictwa Ludowego. Mikołajczyk zdawał sobie sprawę, że czas działa na jego niekorzyść. Komuniści, żeby zyskać na czasie, zaproponowali Mikołajczykowi, a także przedstawicielom innych partii opozycyjnych wspólny blok wyborczy. Na taki blok jednak nie chciał się zgodzić Stanisław Mikołajczyk. Zaproponował on jednak na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, aby przeprowadzić referendum, w którym Polacy mieli wypowiad- wypowiedzieć się na temat zmian ustrojowych. Komuniści początkowo bardzo sceptyczni do tego pomysłu, w pewnym momencie go jednak zaakceptowali i wyznaczyli datę referendum na trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Jednocześnie wymyślili trzy bardzo podchwytliwe pytania. Pierwsze dotyczyło zniesienia Senatu, drugie dotyczyło akceptacji unarodowienia gospodarki i reformy rolnej, a trzecie zaakceptowania polskiej granicy zachodniej na Odrze i Nysie Łużyckiej. Mikołajczyk, będąc, był wówczas w bardzo trudnej sytuacji, gdyż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku popierał de facto wszystkie postulaty. Jednak aby czymś odróżnić się od komunistów, zdecydował, że jego partia nie poprze pierwszego postulatu, to znaczy zniesienia Senatu. Kampania przedreferendalna była bardzo brutalna. Z jednej strony komuniści agitowali, bardzo mocno agitowali, organizując różnego rodzaju wiece i spotkania wyborcze, rozdając masę ulotek, rozwieszając plakaty. Z drugiej strony prowadzono represje.
Uderzona po raz kolejny w polskie podziemie niepodległościowe, ale także w polską opozycję polityczną. Działaczy P S L u zatrzymywano, aresztowano, przesłuchiwano, ale również sk-, skrycie mordowano. Jednocześnie komuniści zdają sobie sprawę, że mogą to referendum przegrać, postanowili zabezpieczyć się i ewentualnie sfałszować wybory. Z jednej strony fałszerstwa miały dokonywać tendencyjne komisje wyborcze, do których trafiali ludzie zazwyczaj związani z Polską Partią Robotniczą. Mieli oni fałszować protokoły wyborcze praktycznie na każdym szczeblu. Z drugiej strony do Polski przyjechała specjalna sowiecka ekipa pod dowództwem pułkownika Arona Pałkina. Był to specjalista sowiecki, który wielokrotnie sprawdził się przy fałszowaniu różnych dokumentów. trzydziestego czerwca w dniu referendum dochodziło do licznych ekscesów. Przy lokalach wyborczych następowały szarpaniny. Komuniści zatrzymywali tego dnia działaczy P S L u, ale także zatrzymywali opozycyjnych członków komisji wyborczych. Mikołajczyk zdawał sobie sprawę, co wówczas się działo. Jednocześnie Aron Pałkin przystąpił do działania. Jego ludzie, według niektórych rosyjskich historyków, sfałszowali sześć tysięcy protokołów wyborczych i czterdzieści tysięcy podpisów. Mikołajczyk próbował interweniować u najwyższych komunistycznych dostojników. Kiedy poskarżył się na działalność komunistów Władysławowi Gomułce, ten miał mu odpowiedzieć: niech pan leci na skargę do Churchilla. Wyniki referendum ogłoszono dwunastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Według oficjalnych danych komuniści zwyciężyli. Nieoficjalnie ponieśli sromotną klęskę. W tamtym czasie nie miało już to jednak żadnego znaczenia.